Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek ze stu dzieci Challenge. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. A my już przechodzimy, moi drodzy, do filmu. Mamy sobotę, godzinę e, prawie dwudziestą pierwszą i jak widzicie, od razu Was e, informuję, to żadne cheaty, ja wiem, ile mamy pieniędzy, ale ja narysowałam raz obraz, za który dostałam ponad dwa tysiące i był to portret i plus y, Emily, y, moi drodzy, podbiłam jej tutaj y, dziesiąty poziom malarstwa, także ona teraz naprawdę na tych obrazach zarabia grubą, grube simolony, moi drodzy. Y, Emily sobie aktualnie śpi, ja w ogóle jestem trochę przeziębiona, więc przepraszam was, y, jeżeli mówię trochę przez nos, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Będziemy dzisiaj na odcinku, że będą duże zmiany. Ja dalej nie przebrałam Elizabeth Johnson. Ja was przepraszam, dalej jej nie przebrałam. Możemy to zrobić na dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj w ogóle będziemy postarzali chyba bliźniaki, ponieważ mają już ocenę sześć w szkole, czyli idąc tym tokiem myślenia, chyba możemy ich już postarzyć. Mi się wydaje, że nie musimy czekać, aż będzie powiadome. O, zresztą oni i tak jutro mają urodziny, więc dzisiaj postarzamy bliźniaków. Pojutrze, moi drodzy, postarzamy sobie Jacka. I gdzieś jeszcze na dniach właśnie będzie poród Emily, bo jak wiecie, ostatnio w końcu zaszliśmy w ciążę. W końcu będzie kolejne dziecko. I dzisiaj też chcę się zająć tutaj y, tymi rzeczami Jacka, ponieważ tak, musimy komunikację, myślenie i korzystanie z nocnika, także ty jak sobie wstaniesz, to będziesz mógł iść od razu na nocnik. Tak wiem, że na razie on nie potrzebuje, ale e, tak na zaś sobie pójdzie. E, to już jest chyba stare. Ty, skoro w sumie nie masz nic do roboty, to mogłabyś tutaj posprzątać trochę. Ty mój... Aha, i w ogóle jak on otrzyma ocenę sześć w szkole, to będziemy go mogli postarzyć i automatycznie od razu go wywalimy z domu, żeby było więcej miejsca, a nie będzie nam to wadziło, bo jak wiecie, on mi tutaj bardzo pomaga. James. Trochę mam do niego sentyment, bo to było nasze pierwsze dziecko. E, ale wywalamy go i nie będzie jako, jako taki ubytek, bo jak wiecie, on nam bardzo pomaga, bo on może i gotować, i się zająć dziećmi i tak dalej. Ale bliźniaki podrosną, także wiecie, to nie będzie jakiś taki e, mega, mega minus. E, a jeśli chodzi o poród, to mamy, że poród za jakiś tam nieokreślony czas, także no super, ty tutaj się wysiusiałaś jak zwykle. E, jeszcze przy swoim dziecku, no Emily, proszę cię.
Wyjdź z tej łazienki, dziecko. <laughs> Yy, idź się tutaj wykąpać, Emily, i yy, będziesz mogła coś sobie yy, ugotować tutaj dla dzieci. Ja o gotowaniu, a my przecież musimy i tak zrobić tort. Emily, musisz tort zrobić. Mm. Gotuj. Mam złamane serce. <laughs> No cóż, Emily, życie. Także, moi drodzy, robimy sobie tort. Bardzo wygodne jest to, że nie mam tutaj tego wiejskiego życia, prostego życia, coś takiego, nie? Bo w R W D G mamy właśnie, musimy robić te zakupy. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje na tym zapisie dzisiaj. Czy ty idziesz to gotować, czy co? Także Emily tutaj robi tort i w ogóle ja nie widziałam tej zmiany, ale przy nowej aktualizacji tutaj nam doszła taka opcja, moi drodzy, jakiegoś kupowania, także fajnie. Ej, mega to jest fajne i tutaj są pewnie te takie nowe rzeczy. Mm, w sumie nie wiem, mm, jak to działa i czemu tutaj wszystkiego sobie nie możemy wybrać, ale ogólnie fajna opcja. Nawet, że nie trzeba gdzieś tam wychodzić i tak dalej, chociaż no nie wiem w sumie, czy to takie troszkę zbędne uważam i to już taki serio, nie wiem, takie, żeby tylko się sprzedawały te dodatki i w ogóle, no ale cóż. Od razu ich sobie postarzymy, no bo oni już mają ocenę sześć w szkole, a do urodzin zostało niedużo. A nawet już chyba, no tak. Więc y, będziemy sobie, moi drodzy, już ich postarzali teraz, zaraz w sumie. Moi drodzy, Emily to jest po prostu jakaś kobieta sukcesu. Mamy y, kolejne podbite, tutaj widzicie, gotowanie mamy na dziesiątym poziomie i myślę, że to będą jedyne rzeczy, które tak mocno nam się wybiją, ewentualnie jeszcze może jakieś naprawianie czy coś. Ym, dobrze. Także ty sobie tutaj dodasz świeczki urodzinowe i zaraz oboje pójdą sobie zdmuchnąć. Najpierw pójdzie Theo. Najpierw pójdzie Theo, ponieważ y, tutaj Taylor jeszcze śpi. Okej, także Theo już tutaj dmucha świeczki, moi drodzy. No super się obudziłaś dopiero z tą trąbką, nie? Dodasz kolejne w ogóle świeczki od razu i zaraz tutaj obudzimy Taylor i od razu wszystkich przebierzemy. Elizabeth, Theo i Taylor. I w sumie jutro Jack ma też urodziny, więc... Hmm, no dobra. Okej, wylosowała mi się tutaj cecha samotnik, moi drodzy. I ja dodam mu może cechę, kurczę, nie wiem jaką. My ogólnie powinniśmy dodawać im cechy po ojcach.
Ale ja teraz nie wiem, jakie jego ojciec miał cechy. I ogólnie jakieś tam losowanie powinno być i tak dalej. No nie wiem, ale to zrobimy wtedy przy Taylor, a tutaj przy tobie to możemy dać ci coś po mamie. To możesz być na przykład yy, znawcą sztuki. A aspiracje ci damy może jakąś tą właśnie z nastolatków. Nie wiem, na przykład darzony podziwem. Proszę bardzo. I teraz niech Taylor sobie tutaj wstanie od razu i pójdzie zdmuchnąć świeczki. Także chodź tutaj, Taylor. Szkoda, że oni tak jakoś w jednym czasie nie mogą tego robić, bo wtedy by było takie fajne zdjęcie. O, dobra. Fajnie, fajnie. Trzeba się jakoś tutaj ustawić, moi drodzy. Dziwną minę trochę. Ojeju, twoja mama śmierdzi. No trudno. Jestem ciekawa, jak ty będziesz wyglądała, bo jak na razie Teo mi się jakoś tak bardzo nie podoba. Ale zobaczymy. Wow. Dobra. I uwaga. Kleptomanka, no to ona już tutaj miała. I tobie możemy dać na przykład kreatywna może. I też coś z nastolatków możemy ci dać. Szybkie życie. Wow, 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 ale fajnie. Ja już się w ogóle nie mogę doczekać, jak nam w R W D G podrośnie nasza Charlotte. Dobrze, moi drodzy, a więc myślę, że możemy iść do kasa. Okej, moi drodzy, Elizabeth już tutaj przebrałam, także szybko wam tutaj pokażę jej stroje, także tak one się wszystkie prezentują. Głównie brałam z gotowych styli, ponieważ uważam, że y, troszkę tak bez sensu ich wszystkich ubierać, bo jest ich tutaj tyle, że i tak nawet za bardzo nie zwracamy uwagi na ich wygląd. Teo! Teo, Teo mi się w ogóle nie podoba, z twarzy jakiś taki nie. Nie podoba mi się ten sim, ale spróbuję jakoś to uratować, nie wiem, jakimiś fajnymi włosami może, czy czymkolwiek. Ej, szczerze, te włosy są tak basicowe, że one zawsze mi ratują e, sprawę, jak mam brzydkiego sima. Serio. Jeszcze popróbuję z jakimiś innymi, ale mi się wydaje, że te będą najlepsze. Te też mi zawsze fajnie ratują. Ale James już ma kręcone, dlatego ty byś mógł mieć tak dla odmiany takie prostsze. I też go tutaj przebiorę właśnie raczej z gotowych styli. Zaraz oczywiście wrócimy tutaj do James, do Theo. Moi drodzy, ta simka, powiem wam szczerze, że mi się bardzo podoba. Troszkę z profilu bym zmieniła w sumie chyba, ale jakby nie patrzeć, naprawdę mi się ona podoba i nawet chyba bym właśnie ją zostawiła w jakimś koku i tak dalej.
Także chyba jedyne co, to ją przebierzemy. Okej, moi drodzy, ja nie wiem, ale ta simka mi się po prostu tak podoba, że ja tego nie umiem opisać słowami. Naprawdę bardzo mi się ona podoba i jestem prawie pewna, że wykorzystamy ją w jakiejś serii. A ja wam ostatnio w ogóle mówiłam, że chciałabym na kanale, <laughs> aż się zapowietrzyłam, że chciałabym na kanale zrobić właśnie taką luźną serię z rodzinką, gdzie będziemy po prostu ogrywać różne dodatki. I to w sumie nie wiem, jakby nazwać taką serię, także napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co o tym myślicie, jakbyście nazwali coś takiego. Chcę jakieś wasze właśnie propozycje i jakieś może jakieś pomysły, które by was interesowały, bo wiecie, też chcę, żeby wam się to fajnie oglądało, więc jak macie jakiś pomysł, to możecie napisać. E, także już wam pokażę, jak ona wygląda. To jest jej strój codzienny. Brałam też z gotowych styli, ale tak. Mm, ogólnie na początku ta simka miała inne włosy, bo chciałam jej dać te. Teraz nie wiem. Nie no, chyba te jej zostawimy. Także to jest jej strój codzienny. Tutaj tak szybko tylko wam pokażę wszystkie. No wiecie, tak prowizorycznie, ale podoba mi się ta simka bardzo. I tutaj mamy dwa i nawet na gorącą pogodę jej dwa. A nie, myślałam, że dwa jej zrobiłam, dobra. I przechodzimy sobie, moi drodzy, do Teo. Proszę bardzo, to jest Teo. Tylko troszkę tak o, bym zrobiła. I tak o. Myślę, że tak lepiej. To jest jego oficjalny. Wiadomo, że używamy zazwyczaj codziennych do snu i ewentualnie zimna, gorąca pogoda, także tak się nie skupiałam jakoś mocno na tych strojach. I tak właśnie on się prezentuje, także wracamy sobie do naszego domu. Okej, moi drodzy, a więc już tutaj jesteśmy z powrotem w naszym domu. I ogólnie ostatnio James miał iść na studniówkę, ale ja sobie ją odpuściłam. I wy sobie najpierw odrobicie, moi drodzy. Aha, ty sobie nie możesz odrobić, bo się źle czujesz. Czy tam się czujesz niewystarczająco na siłach, także pójdziesz sobie najpierw spać. Później pójdziesz sobie coś tutaj wziąć do jedzenia. Ty jak sobie odrobisz, to też sobie coś tutaj zjesz. Także weź resztki. I ty sobie, Emily, pójdziesz się wykąpać. No i też weźmiesz sobie coś do jedzenia. Także weź resztki. Proszę bardzo. Czemu się nie wykąpiesz? A w tej się spróbuj wykąpać. Dobra, ktoś tutaj do, Jam- do Jamesa. Ojciec Jamesa do niego dzwoni. Możemy odebrać. Yy, cześć Złotko, zamierzamy odwiedzić malucha i pomóc wam jak tylko się uda.
Nie. <laughs> Nie musisz nas odwiedzać, naprawdę. Poradzimy sobie. Ej! Ej, Jack ma urodziny! A my nie mamy ogarniętego go. Ja się tutaj tak cieszę, że my będziemy sobie postarzać simów, a oni nie są nawet ogarnięci. Czekaj, czekaj, ty sobie weźmiesz porcję. I musimy się tobą koniecznie szybko zająć, także któreś z rodzeństwa może się tobą zajmie. Na przykład twoja starsza siostra. Myślę, że jakieś fiszki czy coś. Mm, ucz podstawowych potrzeb na przykład swojego brata. Bo musimy mu tutaj... Co my ci musimy? Komunikacja, myślenie. To nie, to nie ucz podstawowych potrzeb, tylko moja droga, będziesz go uczyła mówić oraz będziesz go uczyła kształtów. I myślę, że tak będzie git, jak zrobimy. A ty, Emily, czemu chodzisz taka brudna? Czemu ty nie pójdziesz się po prostu wykąpać? Idź tutaj, potem sobie skorzystasz. Kurczę, bo tobie tutaj cały czas ktoś wchodzi do tej łazienki. Weź podejdź tutaj czy coś. Idź się wykąp w spokoju w końcu, bo ty jesteś cała brudna i w ogóle masakra. Zaraz będziemy rodzić ci dziecko. Ale mamy zaniedbany ogród Emily. Masakra. A jeszcze zaraz dziecko urodzisz, to my w ogóle nic nie będziemy mieli czasu. Weź się ogarnij jakoś. Ja nie wiem, kiedy ty urodzisz, kochana. Tutaj masz, że poród za jakiś tam czas, ale ja nie wiem, kiedy to nastąpi. Ja do was wrócę, jak urodzimy i ogarniemy tutaj wszystkich, bo masakra. Okej, moi drodzy, zaczął się poród. Także musimy iść tutaj urodzić. Mamy przygotowany pokój specjalnie. Ignacy nie. Idź urodź dziecko, moja droga. Ja nie wiem, czy my mu to wbijemy, naprawdę. Kończ już z tym dzieckiem twoim i ona się nim może zająć też. Także ty tutaj ucz mówić go. I idziemy tutaj z Emily rodzić. Myślałam, żeby do szpitala sobie e, pojechać. I obs- co obstawiacie, moi drodzy? Bo ja, ja już naprawdę nie wiem, <laughs> co tutaj może być. E, czekajcie, tak żeby jakoś fajnie to e, tutaj... Oj, kotek. Czekaj, kotek. Dobra. Moi drodzy, rodzimy. Trzeba oczywiście tutaj zdjęcia. <laughs> Bez tego się nie obędzie.
Misiu, czekaj. <laughs> Czekaj, bo mi Simka rodzi. Uwaga, chłopiec! Ej, dużo mamy chłopców w sumie. W sumie mamy porówno, także teraz już nie porówno. E, I wy mi raz pisaliście chyba... Dobra, poczekajcie, jakoś go nazwiemy. Mm, tylko nie wiem jak. Nazwiemy go Rowan. <laughs> Czy tam jakkolwiek to się czyta. Bo e, czytam teraz Kosiarzy i właśnie tam jest taki chłopiec o tej, o tym imieniu, także... Ej, myślałam, że mam bliźniaki, tak szczerze. Ja wiem, ja wiem! Pa, y, ten, ja wiem... Y, o! Wow, pełna chata coś tam. O, słodko, Emily, słodko. Proszę bardzo, super mama. No i już sobie idzie. <laughs> Y, sklep z... A nie, jeszcze nie mamy tyle. Czekajcie. Mm. Bo fajnie by było jej kupić tutaj to takie na płodność, żebyśmy więcej dzieci naraz rodzili. Także idź tutaj i ile za to dostaniemy? Tutaj dostaniemy, moja droga, dwadzieścia pięć. Dobra, najpierw musimy go tutaj ogarnąć. Hehehe, ucz mówić. Dalej, ucz mówić. I tak kilka razy go będziesz uczyła, bo musimy tutaj to wbić już na odcinku dzisiaj. Bo nie możemy go inaczej postarzyć, a ja bym chciała już go postarzyć, moi drodzy. Także tak, i czego nam jeszcze tutaj będzie brakowało? Jak sobie wbijemy komunikację, no nawet szybko idzie ta komunikacja, to jeszcze myślenie. Dobra, to najpierw komunikację ogarniemy.
Hey, Floopy.
Okej, moi drodzy, mamy trzeci poziom komunikacji, także jeszcze nam zostało myślenie i korzystanie z nocnika i będziemy go mogli postarzyć.
Chima Ripple. Gorg.
Także wrócę do Was, jak będziemy już go postarzać.
Glimula bis.
Okej, moi drodzy, zostało nam tylko korzystanie z nocnika, ale to jest bardzo będzie trudne i nie wiem, czy on się sam na mnie postarzy, ale w każdym razie to już mamy na trzecim. Okej, moi drodzy, w ogóle kot po mnie chodzi, ale pomińmy to. E, udało nam się wbić tutaj trzeci poziom korzystania z nocnika, moi drodzy, także możemy już tutaj postarzyć sobie naszego Jacka, także ty mu tutaj w tym pomożesz. Ty się bardziej zajmujesz tym twoim bratem niż Emily, no ale dobra. E, dodaj świeczki urodzinowe, moja droga. Tutaj proszę bardzo. I teraz pomoc ze świeczkami. Taylor Johnson, proszę bardzo. Idziemy tutaj zdmuchnąć świeczki. Uhu, super.
Jej! Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Moi drodzy, i tym akcentem kończymy ten odcinek, także mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, bo to taki odcinek z ogarniania i oczywiście napiszcie mi w komentarzu, czy właśnie może macie jakieś życzenia odnośnie serii, yy, czy jakiegoś wyzwania, które chcielibyście u mnie na kanale zobaczyć, albo właśnie yy, co sądzicie o takiej po prostu pokoleniowej rodzinie, ale w sumie nie wiem, czy to by nie było po prostu podobne do R W D G, także zobaczymy i jeszcze sobie szybko zobaczymy, jak ty tutaj wyglądasz. Możemy ci dać tutaj umysłowe i możemy dać ci, nie wiem, no na przykład może ponury będziesz. O, proszę bardzo. Tak wygląda. Ja go sobie przebiorę na kolejny odcinek, chociaż pewnie o tym zapomnę i dopiero przy postarzaniu kogoś kolejnego będziemy sobie go przebierać. Także widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!